Siemaneczko, salut kochani. Dzisiaj wyjątkowy dzień, bo
Jedziemy odebrać
Suprę. Słuchajcie, ruszamy pomału. Trzeba tylko zatankować standardowo. Tu nigdy paliwa nigdzie nie ma.
No jeszcze powiedz, że to my tobie wyjechaliśmy, nie? Klasycznie.
Co?
No.
Że co my co?
Ostatnio tak mówiłeś, że to my tobie wyjechaliśmy.
Co nie?
Paliwo.
A no to, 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 to wiadomo, chyba, chyba o tym nie muszę już mówić.
Przesada. Leci tam co?
Co?
Leci tam co?
Pomału. Kolejna przygoda, kolejna wycieczka. Będzie fajnie jak zawsze. Mam nadzieję.
Jak to by się w ogóle udało dorwać taką Suprę?
Przez przypadek.
Facebook Marketplace?
No oczywiście.
<laughs>
Właściwie nawet to nie marketplace był, to było po prostu post. Że jest taka Supra do wzięcia.
Ja pierdzielę. Widzicie widzowie i co? I będzie kolejny. Kolejna rzecz w naszym projekcie. A ty sporypane. No i fajna kolorystyka mimo wszystko.
No. Taka trochę inna. Będzie git.
No czerń połączona z pomarańczą. On tak, takie lekkie są tylko wstawki, nie? Pomarańczowe.
Tak jest.
Ty, a wychodziły takie w czterobucie?
Jakiś custom.
Czyli będzie grubo.
Oczywiście, jak zawsze.
<laughs>
Mogłem sobie pójść, nie wiem, spokojnie silnik kręcić, przekładnie skrzynię wyciągać. To na K F C mnie będziesz.
Jedziemy po Suprę.
No i dobra.
No. <laughs> I okej.
Elo, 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 będziemy żreć za chwilę. Kurę. Właściwie to kurczaka. No. Ale jeszcze spory kawał przed nami. piętnasta piętnaście, słuchajcie. Ja nie wiem, tak na, do tego Gaja, czy tam gdzie tam teraz jedziemy. Gdzieś myślę, tak do, do siedemnastej dojedziemy chyba, nie? No ale będzie dobrze. Jedziemy po Suprę. Suprą jedziemy po Suprę. Tak, tak, żeby było śmieszniej. Sub, like, udostępnienie, komentarz. I kochajcie nas cały czas. <laughs> Jak, odbierz jak odbierzemy, to pójdziemy na zewnątrz.
Ty, to weź.
No.
Jak nikt nie odebrał, to weź.
Nie? No.
Coś do kamery, Bartek, jakieś słowa. Jak się jedzie.
W sumie ogólnie dobrze. I ogólnie to jest dobrze.
Dobrze chłopaki robią, pozytywny przekaz leci.
Dobrze, chłopak. Tak.
Uwaga, dzieci rurek leci. Nie.
Zagram Marcela. Yy, no, dobrze jest. Jedziemy sobie, dobrze się jedzie. Samochodami. Jedziemy dwoma. No jest dobrze ogólnie. Yy, jest dobrze. No i tak.
Nie. Jak Marcel, to musisz powiedzieć fajnie.
Fajnie jest, fajnie.
Nie, to jest zły, zły moment, zły czas.
Zobaczcie. Żul pospolity yy, yy, polski. Odmiana yy, północno-zachodnia. Nie, wróć.
Zachodniopomorska.
Północno-zachodnia odmiana.
Czerwonowłosa.
Tak. Yy, tak właśnie wygląda żul. Z rana. Właśnie medal taki. Godzina, godzina jedenasta dwanaście.
Bujać się.
On teraz ma swój okres, początek okresu godowego. Powoli zbliża się do samicy. Zobacz. Powoli zbliża się do samicy.
To nie byłem ja nawet. Przepraszam.
To nie jest okres godowy, tylko okres zgonowy.
To jest, <laughs> to jest okres godowy, się rozpoczyna. Przemiana y, będzie trwała dwa dni.
Jacek Soplica, tak? Ksiądz Robak.
Ksiądz Robak, dokładnie. Tutaj bardziej bym stawiał na Soplica. O. <laughs> Bacznie obserwuję swoich trzeźwych kolegów, mówiąc, to mogłem być ja.
Homo erectus. Od zarania dziejów obserwujemy kroki tego drapieżnika i dalej nie możemy zrozumieć, o co chodzi. <laughs>
Dokładnie wiemy, o co chodzi, ale udajemy, że nie wiemy, bo nas to teraz nie dwóch.
Bujajcie się, kurwa. Chamy. Hamidła.
Zostawcie suba. Potem...
Lajka i udostępnienie.
O, syndrom konia. <laughs>
O Jezu, jak ja się źle czuję.
Dzień drugi naszej podróży, bo nie wiem, czy ktoś w ogóle z rana powiedział, że to jest dzień drugi. Wczoraj dojechaliśmy. Byliśmy na czterdziestej sześćdziesiątce, co daje nam setkę. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla jubilatów. No i jedziemy odebrać Suprę, no. Z tego, co Gerard mówił, to ma być czarna z pomarańczowymi elementami, nic więcej nam nie powiedział. Także teraz jedziemy do koła, bo mamy jeszcze Ineskę ze sobą. I co? Jedziemy do Łodzi, z Łodzi wracamy do koła i z koła jedziemy do Kamienia. Także powiedzieć wam ciekawostkę, wiecie, że w kole ko koło koła, koło toczy koło? <laughs> Ale jaja. Nara.
Jedź tam. Tan tankować trzeba. Tanken do pąka.
Co?
Tanken do pąka.
A co to pąka?
No to pąko jest.
Pąka, pąka?
To jest pąko. Tym, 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 to, to jest to, co, czym przyjechałeś, to jest pąko. Pąko pęko.
Aktualizacja, widzowie, jesteśmy w Łodzi. Jedziemy po Suprę. Fajnie.
Nie.
Jak ci się podoba Łódź?
Ja się specjalnie tu miejsce zostawiłem, a ty gdzieś ty pojechał.
A pojechałem dalej.
A.
Ty, ale powiem ci, że Łódź to, to jak taka miniatura Warszawy.
No?
Znaki warszawskie.
No, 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 tak, wszystko.
Tam jakby trochę tych, trochę wieżowców dać, to by to wyglądało,
Czemu nie chcesz się zamykać?
No to jak w Warszawie to samo.
nie?
To jest takie osiedle Warszawy, można powiedzieć, nie?
No.
Tak jak jest yy, na przykład Słoneczne osiedle w Szczecinie, nie?
Dobrze, wycelowałem. No chodź się.
No.
Niby Szczecin, ale jednak po drugiej stronie.
No to.
No.
Więc kochani, jesteśmy prawie na miejscu i jedziemy y, odebrać parę, parę gadżetów, które są, będą nam potrzebne na, na drogę. Widzimy się niedługo z Suprą i no co?
Chuj wstał.
Ha!
No to jest tak.
Tutaj!
Tak więc kochani, jesteśmy już na miejscu. Idę do, dopiąć załatwić wszystkie sprawy. Zaraz zabiorę was i sami zobaczycie naszą nową Suprę.
No, także jak mogliście usłyszeć, no, zostaliśmy. Kurwa, ty żulu, ty! Ja pier...
Smarkałeś kiedyś w Łodzi?
Żulu ty. Czekamy.
Czekamy.
Zobaczymy, jaka będzie. Będziesz wracał?
Gdzie?
Na czarną Suprą.
No.
Haha. Ja pierdzielę, człowieku. Piękna sprawa.
Kurwa.
Pięknie. No, także widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie subskrypcję,
Tak jest.
lajka,
I udostępnienie.
komentarz.
No i oglądajcie dalej. Czy nie?
Tak, oglądajcie dalej.
W kadrze pojawia się samiec w szczytowej formie. Ubrany w białą koszulkę, emanuje spokojem i gotowością do działania, niczym drapieżnik w fazie obserwacji. Jego spojrzenie, skierowane gdzieś poza kadr, sugeruje obecność czegoś lub kogoś potencjalnie istotnego.
Daj tam nie. Subskrypcję nie daj ta.
Czy to konkurencja, czy może okazja? Tego nie wiemy. Wiemy jedno. To nie jest przypadkowe spojrzenie. To początek czegoś większego.
Co?
Dajcie suba. <laughs> No dajcie suba.
I widzicie, i tak się kończy właśnie nagrywanie z Bartkiem, nie? Siądzie, powie nie.
Obiecałeś mi, że będziemy na statku, a jesteśmy w Łodzi.
No i co? No Łódź. Jest Łódź, jest git.
Tak więc, kochani, mamy to. Jest z nami Supra. Kolejny członek Gattzka Project. Tak jak obiecaliśmy, że jedziemy po Suprę, tak przyjechaliśmy po Suprę. To jest właśnie Supra, nasz nowy czteronożny członek na, nasze, naszej drużyny. Mam nadzieję, że wam się podoba. Na pewno było to dla was spore zaskoczenie, ale od tego oni są.
Tak jest. Supra. Supra.
Tak więc mieliśmy was zaskoczyć, więc was, was zaskakujemy z każdym razem, mam nadzieję. I co? Widzimy się dalej.
Kot kurde tego miał.
A ryjek ma taki jak ryś, nie?
Jedziemy?
Tak jest.
To jedziemy. Pożegnaj ładnie widzę.
Siema.
<laughs> I co ja mogę więcej powiedzieć? No, zaskoczył nas wszystkich. Dziad leśny. Ja pierdzielę. Miała być Supra, jest kot. Ale też Supra, może nie tak z wiaterkiem, co? Żeby na nim nie wiało. Dziękujemy za oglądanie. Zostawcie komentarz. Dajcie znać, czy też jesteście zaskoczeni. No i co, żegnamy się z wami.
Dajcie suba. <laughs> No dajcie suba.